Uskrzydleni. Antologia wierszy witalistycznych. Wydawnictwo autorskie Magdalena Kapuścińska. Wieluń, 2021 rok. Czyta Czarek Papaj. Anna Tlałka. Pożegnanie żurawi. Podglądasz żurawie w ostatnie ciepłe dni. Kroczą dostojnie z nadzieją na odnalezienie zgubionych piór. Ktoś je położy w szufladzie, aby wspominać lato, a one odlecą, gdy obrosną w nowe. A teraz pozwól jesieni malować na płótnach, górskich krajobrazach, nadjeziornych drzewach. Wydobyć kolory ze zwykłej szarości, a i zszarzeć, gdy przyjdzie czas. Na przedwiośniu będzie słychać ich głośny krzyk szczęśliwej drogi i powrotu wraz z wiosną na malachitowe łąki. Powiedz, że musisz lecieć, zabrać się z nimi.